Wiele osób uważa, że jak przeprowadzi się do ciepłego kraju, to ich życie automatycznie zmieni się na lepsze. Więcej słońca, mniej stresu, lepszy klimat do życia. Brzmi kusząco, prawda? Ale czy to naprawdę wszystko, czego potrzebujemy do tego, żeby nasze życie było szczęśliwsze? Często wyobrażamy sobie, że jak zmienimy miejsce, to zmienimy też nasze życie. Przeprowadzka do nowego kraju, a szczególnie z taką naturą i z takim słońcem, to na pewno coś ekscytującego, co się kojarzy z nową energią, ze świeżością. Z perspektywy czasu jednak wiem, że to, co zmienia się tu na zewnątrz, nie do końca ma wpływ na to, co się dzieje u nas w środku. Wiecie, przeprowadzając się, wciąż zostajecie ze sobą, ze swoimi myślami, ze swoimi przyzwyczajeniami, czy nawet ze swoimi problemami. Rzeczy, które nas stresują, frustracje nie znikną nagle, bo jesteśmy w nowym miejscu. Zaczynają wychodzić też inne sprawy, które nie mają nic wspólnego z naszą lokalizacją. Co tak naprawdę zmienia się na przykład przy takiej zmianie z Polski na Andaluzję? Na pewno perspektywa spojrzenia na świat, ale problemy i wyzwania nie znikają tak o. Zatem pytanie brzmi, czy człowiek naprawdę staje się szczęśliwszy, kiedy otoczenie się zmienia? Może to właśnie my sami powinniśmy coś w sobie zmienić, żeby to poczuć. A może to zagadnienie jest bardziej o tym, jak podchodzimy do życia, a nie gdzie żyjemy.
Warto się nad tym zastanowić. Zapraszam do dyskusji.
Jeżeli chcesz więcej wiedzieć, jak mieszka się w Andaluzji, to polub mój profil.